<laughs>
Hotel.
Dobra, lecimy w The Hotel.
Venemachine de Sama, no nieźle.
Tak.
<laughs> To serio nie jest polski rajd?
Witamy w hotelu. Teraz już mamy wiedzę, a tu jest w ogóle tego, Trollface.
A ja mam klucze i nie otworzę i co teraz?
T F, T F.
No to ja idę po swój klucz.
Dobra, otwórz to. Ja też mogę wziąć swój. <laughs> I otworzył od razu.
No. Mhm.
Kurde, przejrzeli mnie.
Ten obraz się nazywa Emocyjny Pan.
Tak, emocjonują, emocyjny pan.
O.
Emocyjny Pan. Tak jest napisane.
Emocyjny, no mówię.
Tutaj stadion.
Tak jest, no.
A ten e, tabernacle. <laughs>
Okej. <laughs> Okay.
Nawet pieniędzy tu nie ma, po co tu wlazłem, nie ma co kraść.
No.
No niestety.
O, klucz.
O, no właśnie trzeba klucz.
O, klucz, kolejny.
No kurde, niemożliwe.
Otworzyłem.
<laughs>
Powinna oryginalna taka gra powstać właśnie, Doorsy. To było zajebiste.
No, mogłaby być fajna.
No i takie bardzo...
Znaczy, tak właściwie to czy ta gra jest... Mi się wydaje, że gdyby ta gra nie powstała w Robloxie, to by jakoś nie wybuchła, wiesz?
Dziwne.
No możliwe, no ale no to jakby jak powstała w Robloxie, no to można by było całą grę na ten temat zrobić.
No to tak samo tego.
E, tak samo było z...
Tak samo jak w Garry's Modzie był tryb tego, Gmod Tower. Oni go przenieśli na osobną grę i przestali ludzie w to grać.
Tak i... No, tylko że bardziej chodzi o to też, że w tym Tower Unite się nic nie działo, nie?
No to chyba było zrobionego.
W ogóle i...
No ta, ta, no.
Bo ja gram w niego w sumie tak w miarę regularnie i rozumiem problem, czemu ta gra jest
O, mam klucz.
E, no ogólnie e, ta, no przecież zrobili Piggy Hunta oddziel jako oddzielną grę.
słaba.
No tam, i to im dobrze poszło akurat.
No i tak, zajebiście im poszło, ale przestali robić. <laughs> No i to akurat przypał.
Mhm.
No ja uważam, że zajebista gierka była, ale no, no po prostu jej nie aktualizują.
Nie wiem.
To jest moment.
Ktoś jest z tyłu? Czekaj, ktoś jest z tyłu.
Ja jestem z tyłu.
A, hej, baby.
Tak, link w opisie.
Ja po prostu lutuję, nie to co wy.
No ja mam zlutowane pieniądze, mam czterdzieści golda.
Ja mam dziewięćdziesiąt pięć, to ty taki jesteś po prostu.
O kurde, ty, ty bogaty jesteś. Weź
No.
O kurde.
mi pożycz trochę.
Nie, to jest moje.
Wow, ale skąpy jesteś.
Tak, jestem. I co?
Ej, B.
Ja się zastanawiałem czasami, ja się czasami zastanawiałem, czy by sobie, czy by nie zrobić własnej gry, ale nie wiem, nie mam czasu, więc...
<laughs>
Znalazłem Wenta.
Holy shit, event.
Dźwignię znalazłem.
Kurde bela.
O, no i wracamy.
Psst.
Psst.
Możesz, możesz za, zająć się modowaniem Amonga. <laughs>
Mhm. A właśnie chciałem zrobić grę w stylu tego, w stylu Among Us albo nie, albo w, albo w stylu Among Us, albo w stylu S C P, ale mówię już
Zajebista by była, żeby własną paczkę zrobić.
tego do Among Us.
No.
Ale jak już są, znaczy wiesz co, ja mam wrażenie, że lepiej by było przejąć jakąś paczkę i po prostu dodawać do niej, tak jak z Town of Usem, bo robienie wszystkiego od nowa zajęłoby bardzo długi czas.
No, to na pewno, ale moglibyśmy zrobić wszystko po swojemu.
A to w Town of Usie też dałoby się dużo rzeczy po swojemu zrobić.
A no niby tak, no można edytować zawsze rolę.
Chyba mignęło.
Tam mignęło.
Nie, nie, ale to mruga tak intensywnie bardzo, a teraz tak tylko
A.
Aha, w taki sposób.
No po prostu tak mrugnęło, no.
mrugnęło, powiedzmy.
O, teraz.
O, teraz, teraz mrugnęło.
Oho.
No to dla każdego szafa jest dostępna i chyba łóżko w pokoju obok,
O, no.
Nie mam pojęcia,
więc...
Da, dobra.
Igrowski.
Nie mam pojęcia. Kiedy można wyjść, jak on przelatuje, to już jest spoko?
Jak już przeleciał do następnego pokoju.
A, okej, to idę.
A trzeba klucz znaleźć. No cóż.
Ciemnica.
To pewnie w tym pomieszczeniu będzie, no.
No, on będzie w tym pomieszczeniu z łóżkiem gdzieś. Albo na łóżku też może być.
Chodźcie na łóżko.
Dobra. <laughs>
Dobra.
Mogłyby. O, mam zapalniczkę, let's go.
No, nie da się.
O, mam klucz też.
Hajs, hajs.
O, ja też.
No i super. Ja też.
No i idziemy.
<laughs> Ale tego nie brałem, bo mam zapalniczkę.
O, o, pst. Mam...
O.
Ale gnida.
Dobra, pokój czternasty, czyli idziemy w lewo.
Miałem psta. Pst.
To nie można się odwracać?
Hmm?
Co?
Jak masz pst, to nie można się odwracać?
Nie, właśnie odwrotnie, masz go znaleźć.
Nie, właśnie musisz, musisz się na niego popatrzeć.
A.
Jak nie popatrzysz się, to się zaatakuje.
Ja, ja jak słyszę to, to mam wrażenie, że IMIRR to robi.
Bo problem, bo problem polega na tym, że czasami jest takie pst z gry, ale to w ogóle nic nie robi.
<laughs>
Wiesz, że pomijając to, że IMIRR czasami też to robi.
Pst.
No. No właśnie takie pst,
Ale od IMIRRa to da się akurat rozróżnić, no.
No, no nie, no, mam wrażenie, że dokładnie tak samo.
O kurde, to jest skrzynka.
Nie mam wytrychów.
Pst.
A, no, trzeba by wytrych znaleźć. Nie, bo te pst takie w grze ma taki high pitch straszny.
Dobra, dobra, spoko. Na następne dorsy przygotuję binda.
<laughs> To, no, będzie
<laughs>
Chyba, jeśli będziemy grać jeszcze Doorsy.
okropnym człowiekiem. Dobrze, że mam Discorda.
Oj.
No właśnie, bo to też jest taki rare event. To jest trochę jak Agro, wiesz.
<laughs> Tak.
O.
Ja kiedyś chciałem zmodować Agro, ale ta gra jest tak
Oho. Czyli to jest speedrun?
Nie da się?
opornie. Nie, chyba nie właśnie. To jest chyba taki przejściowy pokój, bo speedrun jest zawsze na tym samym pokoju.
Przejściowy.
I muszą być oczy zawsze przed nim.
Okej. Oho.
O, o, ale fajny pokój z szafami.
Oho.
No to szafujemy.
Szafowy pokój.
Jakby są, jakby są drugie drzwi, jakby co.
Idzie?
Idzie!
O kurde, a dobra, wiem, które wyjście jest prawidłowe, bo on skręcił.
Tak?
Ta skręcił tutaj w tą uliczkę moją. Tutaj jest
Dobra.
Aha.
prawidłowe wyjście.
Ty idziemy. Ale czytujesz.
No, ale cheater ze mnie. Dobra, to chodźmy.
Ale już lifehacki poznał.
dwadzieścia dwa. No, lifehacki w doors. W drzwiach. Lifehacki w drzwiach.
Mhm.
Co to było? A, żarówka się poszła.
A co miało być? A, no spoko. Mamy klucz, idziemy.
Ja też mam klucz.
Mam klucz do waszego serca.
Już nie mam.
Mmm. O kurde, schowałem się pod łóżko.
Co ty? G W N, no.
Ale to zrobiłeś.
No.
Jak tam w ogóle IMIRR w For the Kingu? <laughs>
Nie, dla mnie ta gra jest nudna, po prostu. No, założenie jest bardzo fajne, ale jest nudna.
A for the king?
Strasznie się dłuży według mnie.
Nie, no ja tam bardzo lubiłem For the Kinga.
Nie, no ja wiem, że ty lubisz spanko z Abim, ale...
No, ja tam lubię.
No, ty to lubisz.
Jest panko. To są gry, które bardzo mnie
O czym jest mowa?
O For the King.
nużą. For the Kingu dwójka.
A to ja grałem tylko w jedynkę i w sumie ona była taka trochę dobra, ale trochę nudna.
No właśnie mówię, że założenie jest fajne. O, co to?
No po prostu zgaszone światła są.
O, myślałem, że coś się dzieje.
Nie, no jeden.
Ale mogą chyba mrugać dalej, więc ja bym uważał.
Fajna, fajna gierka do pogrania sobie z kimś po prostu.
No ja widzę, że ty tam o trzeciej w to grasz.
No, gram.
<laughs> Wiem, a z kim grasz?
Tak jaką gramy.
A, za Giechą, no tak mówiłeś, że właśnie będziesz.
No.
Jakby co, musimy znaleźć drzwi z numerem dwadzieścia dziewięć. O, no dobra.
To tutaj.
To tutaj.
A to jest kolejne dwadzieścia. Ej, tam są drzwi prawidłowe po lewej.
<laughs> Dobra. <laughs>
O, o.
O, ej, zaświeci, zaświecił. On już biegnie?
Kurde, tu nie ma szafy.
Aha.
Ej, tu nie ma szafy.
Dawajcie synkopa.
Dobra, to wchodzimy do góry.
Chciałem pograć, to...
Kurwa, to jest po...
O, o, no to ja też umarłem.
No to żebym sobie wszedł.
To wszystkich nudziło.
A mnie to uratowało w ogóle od śmierci.
Tak?
Cześć, A B.
No. Ja tylko dostałem po głowie, ale ogólnie to żyję.
Ała, zjadł mnie. No właśnie, ja też mogłem tak
No to chodźmy.
Dobra, to idźmy.
zrobić, gdybym wiedział.
Ale nie wiedziałem, że tak działa. Ja, ja myślałem, że po prostu wejdę do następnego pokoju, ale zapomniałem, który numer był.
Mhm.
Stibagowałem A B'ego.
Ty hejterem jesteś.
No nieźle. A mogę się zrewajwować za trzydzieści robuxów.
Dawaj.
O!
Myślicie, że warto?
Znowu mruga.
<laughs> Nie no,
Oczywiście.
Jak masz trzydzieści robuxów.
nie chce mi się. Nie chce mi się marnować robuxów. To mogą być trzy serwery w różnych trybach.
Co robisz?
No czekam na potwora.
A?
No nie ma go? No dobra.
Jakiego potwora? O!
O, a teraz oczy się już pojawiają.
Czyli teraz już nas nie zaatakuje ten latający?
To, a, bo te oczy się pojawiają, ale ich nie widzę. O, teraz je widzę.
Nie, nie, one się tak pojawiały dziwnie. A, dobra. Już.
Właśnie one tak mrugają na tych ścianach, a nie powinny.
No.
One powinny tak zostać.
Aha, nie powinny tak.
Ale...
Myślałem, że to jakiś feature.
No. Nie, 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 coś się zjebało.
O, to chyba tu?
O, czyli tu jest już mini boss.
Mini boss, fajnie.
Mini szef.
Mini boss.
A! Łazarz!
O, S C P sto sześć. <laughs>
Najgorzej.
Pamiętaj, że biegniemy za niebieskim światłem.
Za niebieski mok. Dobra. Niebieskie. Niebieskie. Ale emocje, ja cię kręcę. O, niebieskie.
A.
Goni, pomocy, jak przejść? G B N, pomóż.
No biegnij za mną.
<laughs>
Dobra.
O, jest, pa, jaki lamus.
Wow. Ha!
No, dobra.
Wow, zacznij potrafi na tego skill issue.
A mu się zatrzasnęło.
No, drzwi mu się zatrzasnęły. Teraz co, zagadka dla nas trochę może być trudna, bo my gramy tylko w Among Us.
<laughs>
To, to...
Są kabelki?
A to w sumie takie prawie kabelki.
O, już. <laughs> Nic nie musiałem robić, wow. O, o.
O kurde, uważaj.
Dobra, to jest to, okej.
To, to twój kolega.
O, nie wkurzaj mnie. O, a jeszcze myśl...
<laughs> No tak.
O, ten mi się zrobił monetkę.
Cicho, nie spoileruj.
Co ty gadasz?
A ty, ty mogłeś zaskoczyć nas.
Kurde.
A skąd
Ja ci powiem,
Nie, no wolę
wiesz?
że jestem zdziwiony.
powiedzieć, bo potem pójdziecie. No, sto dziesięć nowych efektów.
U.
Ale czekaj, ja muszę to przeczytać, czy ja dobrze to widzę.
Coś troluje.
No, że, że dalej V I P, no.
Ja piszę do Wichra, może przyjdzie.
Ale to kiedy on to zrobił w ogóle?
Nie wiem.
Chyba, że albo on napisał dalej work in progress, ale to, że jest, czy że nie ma?
No ale...
Mhm.
No ale, że work in progress, ale udało się zebrać ponad sto dziesięć nowych efektów.
No to fakt. Ale to, że je zrobił już, to nie wiedziałem.
No chyba, że po prostu troluje.
Mi się wydaje, że to może być troll, bo ja mu tą listę dodałem bardzo.
No może.
A B, nie chcę zepsuć twojej bańki, ale, ale słuchaj,
Ej, tajemniczy, czy ty? No, <laughs> no też tak myślałem.
Trollowałeś?
to nie jest trollowane, jest work in progress, nie jest jeszcze wprowadzone.
No to work in progress, no to wiesz, no mogłeś, na, napisałeś to w ten sposób, jakbyś zrobił sto dziesięć efektów, a że jeszcze, jeszcze są inne do zrobienia.
Czyli jest napisane, udało się zebrać, nie zrobić.
No, no zebrać, no to zebrać, no <laughs> zajebiście.
<laughs> Żeby nie było, na moją obronę, to, to ta informacja była już na poprzednich nagrywkach i nikt nic nie mówił.
Wow, udało się zebrać. A ja nie wiem, czy tajemniczy w ogóle będą osoby na tego.
Mhm.
No właśnie, to jest problem.
Nie no, chyba będzie.
Na S C P.
No to co, dwie godziny dorsów.
<laughs>
Nie ma szans. Kluczyk mam!
Możliwe, że pójdę na tego letala też trochę.
No, w końcu, bo szukaliśmy tego.
Tylko jakiś dziwny.
Czekaj. Czekaj, uważaj, bo to... Czekaj, jaki numer?
sto dwadzieścia siedem?
Wiesz, wiesz z jakiego pokoju przyszliśmy?
Aha.
A?
Czekaj, pokaż mi ten klucz.
Patrz. Jakiś...
A, na nim nie pisze, shit.
Ja widzę na ikonie.
Czekaj, ale może... Czekaj, bo to mi, mi tu pokazuje klucz.
Ej, niebieskie jakieś. Czemu na niebiesko tu jest? O!
Oj, ale tu jest zamazany numer.
Aha, i co to znaczy?
Ajajaj.
No dobra, to ja otwieram drzwi, ale tak ostrożnie, czekaj.
Dobra.
I co? Jest tam potwór,
No dobra.
Git chyba, bo zniknął.
czy... Nie, dobra, o.
No.
A ty spryciarz jesteś.
<laughs> A mam tabletki, żeby biegać szybciej.
A ja bandaż znalazłem.
No i fajnie, mam ciemny pokój.
Ale wy opluwacie, nie lutujecie.
Jak nie? Ja lutuję.
No bo już mam dużo golda.
No ale G B N po prostu biegnie przed siebie.
No a chcesz siedzieć dłużej?
Bo G B N to wypocuch.
A i tam ja się dobrze bawię.
Ta?
A, no dobra.
O, recepcja. Chcesz tu pracować?
No to lutujemy.
Ja chcę.
No to co, teraz idziemy do biblioteki.
Oj tak. Trzeba coś poczytać.
Na moje ulubione miejsce.
Ojeju. O, i na tym skończyłem Doors ogólnie. To było to, na czym skończyłem.
A kurde.
Teraz jak się na to gra, bo ja nie pamiętam.
Musisz na kontrolu chodzić i musimy zbierać książki. A, i musisz w miarę możliwości nie wejść w tego potwora.
Oj, nie, nie, tak to nie. One są na biblioteczce po prostu, tak? Jakoś?
Tak, ale one, tak, one się tak wychylają.
Okej.
Tak, tak, takie nazwijmy to tajne przejście.
A do szafki warto się chować, czy nie?
Nie wiem, jakby to powiedzieć. E, jeżeli cię goni, to tak, ale potem jest taka minigierka, że musisz się od niego utrzymać, takie trochę osumania cię jest.
Aha. O, już dwie znalazłeś, widzę, ja nic. O, widzę jedno.
No to, bo tam jeszcze do góry są schody, tam też by trzeba było pójść. I potem na końcu musimy z tych książek odczytać kod i otworzyć drzwi.
To już mam tego, chyba tą podpowiedź do tego.
O, schodzi na dół. Tylko nie wiem, gdzie idzie. Poszedł na środek mapy chyba. Ta, na środek mapy.
To ja idę na gół, a nie, bo tutaj nie wejdę, fuck.
Gdzie tu jest niby książka? A po drugiej stronie.
W sensie to nie książka, tylko ta kartka chyba z tym, jak trzeba to ustawić, tak mi się wydaje.
A, a to ona chyba jest na górze. A nie, ona jest przy recepcji.
No tak, ja jeszcze ją mam.
No dobra, to mamy na razie cztery, tak? A potrzebujemy ile?
Czekaj, bo on tu idzie do mnie.
Osiem? Czy, czy, czy... No reszta książek jest chyba do góry, wiesz, więc...
Aha, no to ja tu chodzę. Zaraz coś znajdę chyba.
Trzeba poczekać, aż on zejdzie. Albo ja po prostu postaram się wejść. O, tutaj są książki, tak
Idzie wam
A.
już słyszę.
wpierdolić. Aha, idzie do was.
Się po prostu trzeba schować, dać mu... Trzeba dać mu wyjść.
No idzie, idzie. Dawaj, chodź.
Niech on sobie zejdzie. O, tu jest książka do wzięcia jedna.
Już na spokojnie. A tu bierz. Ile my tego potrzebujemy? Czekaj. Pięć.
Chyba, chyba osiem.
Jak osiem?
Już mamy pięć. Czekaj, tu jest kolejna.
Aha.
Tu jest jeszcze jedna, bo to...
Jo.
Idzie.
Masz jeszcze jakieś?
No właśnie nic nie widzę, ja tych książek nie widzę w ogóle.
Ja słyszę, ja słyszę tutaj, ja słyszę tutaj, bo one taki dźwięk wydają z siebie.
Aha, to jestem głuchy, no widzisz. Oho, idzie? Nie wiem czy... Nie, nie go nie.
Ja widzę, że on tu idzie.
Ej, ej. Ej, ej.
O kurwa, on, o kurwa, od kiedy, od kiedy on może tędy przechodzić?
G B N na ciebie. Nie mam pojęcia. Może nas szuka?
Nie widział cię?
Dobra.
To wszystko chyba.
No nie widział mnie. Dobra, mam, no to mamy wszystkie.
Ja mam kartkę.
Dobra, to masz tą, dobra, to co na tej kartce jest?
Mm, czekaj, a jak to... Oj.
Nie, bo to jedna osoba musi czytać, a druga będzie odblokowywać.
Ja mam w ogóle napisane po lewej, to jak wy macie.
Mam pięć numerów do wpisania. Mam pięć numerów do wpisania, co teraz?
Sześciokąt.
Okej. Okay.
Czyli to będzie, czekaj, czyli ósemkę musisz wpisać?
O kurde, no to już... Ej, dobra, czekaj, muszę z tego wyjść, bo on tu wraca.
Dwójka to jest o... A, dobra, dobra, to, to sobie poradzimy. To ja ci będę mówił, co wpisać. Okej, dobra, będzie prosto.
Ty sobie już roz, rozgryź sobie ten kodzik.
Dobra. To mów kiedy.
Znaczy w sensie nie no, w sensie powiedz mi, czy masz już go przygotowany, nie?
No plus minus, no będę ci mówił na bieżąco.
No dobra, no to jestem, no.
Osiem. Dwa. Nie mamy jednego.
No.
A nie, siedem. Trzy. I osiem.
No. Tak, no fajna, fajna, nie, nie, to nie jest kod.
Ta? Jak to nie?
<laughs>
No.
Sześciokąt, po, po, czy jesteś pewien, czy patrzysz na dobre figury?
Chyba tak. Tak mi się wydaje. Chyba że to jest inna i jest bardzo podobna. Weź
Eee,
Chyba, że
se kartkę.
sześciokąt to zero, a nie osiem.
rzeczywiście.
A faktycznie!
Zobaczyłeś na pięciokąt.
Masz rację, no.
No i on zejdzie, dobra, to podaj mi jeszcze raz ten kod, teraz.
Dobra, czyli tak, zero.
No.
Eee, o Jezu, dwa.
No.
siedem.
Aha.
Trzy. I albo zero, albo osiem, nie wiem, chyba zero.
No. O kur...
O, git.
Zero, zero. Dobra, przebiegnijmy stąd, wybiegajmy stąd. Dobra.
Nie zauważyłem tego totalnie.
Let's go. Dobra, idziemy. A.
Ale fajne, mogę na to... Co to?
Zakupy.
Wow! I co to, coś fajnego? Krzyż.
No i nic ciekawego ci powiem.
No.
Ja sobie kupię zapalniczkę.
Fajne.
I tableteczki.
A mogę mu donate'a dać?
Tak, możesz.
No co, czy w sensie nie mam swoich pieniędzy,
Też mu stipuję.
Robuxami.
więc ciężko. Dobra,
Ja wszystko,
<laughs>
daję.
ja wszystko stipowałem.
Siema, ziomek. Oj, oj, oj. Dobra, idziemy dalej. A ja chcę Ibiego zrespić.
A nie da się chyba.
Chyba nie możesz. To
O, klucz trzeba znaleźć.
No to nie, trudno. Klucz mam.
No to chodź, bo trzeba wziąć.
pięćdziesiąt cztery, dobra.
Nie no, ja tam oglądam, jak wygracie, super mi idzie.
Ty takie rzeczy lubisz.
Jesteś z nami mentalnie.
Tak, dokładnie.
No dobra.
Teraz będzie taki drugi, to będzie taki drugi rodzaj tego rusha, tego pierwszego, uwaga, ever.
Ach, odwróciłem się, zdążyłem. I co teraz? Aha, bo to trzeba przejść całe pomieszczenie nie patrząc się na niego, tak?
No. Tak.
No,
A on zniknął chyba
Ja już
zniknął.
teraz.
przeszedłem.
Tak, zniknął.
A, bo jak przeszedłeś, to on znika. Okej, myślałem, że ja też muszę przejść, dobra.
Tak, ale to wszyscy muszą być. A nie, co? On zniknął ci?
No zniknął.
No zniknął po tym, jak przyszedłeś.
To powiem ci, że jestem pod wrażeniem.
Jak się odpalił sprint, yy, czy jak ty wyszedłeś z pomieszczenia chyba.
Ciekawe.
No.
Jak nas dojedzie ten brat Rusha, to, to będziemy mieli problem.
O!
O.
Aha.
Mrugacz.
I teraz nie wiadomo, czy to jest Rush, czy to jest ten drugi.
Chyba... Aha, bo... Oj.
Jeżeli to jest ten drugi, to będzie trzeba wyjść od razu, jak on przebiegnie.
Chyba raz.
Nie, to był Rush. No, to był Rush.
Nie, to był raz.
A jak on wygląda inaczej?
Ten drugi jest cały zielony zamiast cały czarny.
Aha, i trzeba będzie od razu wyjść, jak on jest w tym pomieszczeniu, czy jak wyjdzie z pomieszczenia?
Nie, on, on przebiegnie, ty wychodzisz, czekasz, aż będzie wracał, wchodzisz z powrotem, znowu wychodzisz, bo on kilka razy będzie robił takie kółko.
Aha, a, dobra, okej. Uuu.
sześćdziesiąt trzy, weszliśmy do sześćdziesiąt trzy. No tutaj chyba i tak jest jedno przejście.
A, zaczęło lagować.
No właśnie, trzeba dźwignię znaleźć. O, siema.
Co?
A, laguje coś.
Zamiast, zamiast ten, zanim ten pająk mi zrobił ps, to się tego odwróciłem.
A.
A, u mnie stoicie w miejscu w ogóle, nie wiem, czy to mnie
A, desynch.
A, no to, to chyba cię wyrzuciło z serwera.
wyrzuciło.
Może zawka.
Znowu ten pająk. Nie, nie załawka.
Serio? O, wyrzuciło mnie, świetnie.
No.
Ale sad! Mogę zrekonektować i będę widział bot?
Mam susa.
Chyba nie, ale możemy ci ekran udostępnić, to z Discorda pokażesz.
No.
No boss, nie, no tak to nie.
<laughs> No to możecie już do S L a się przygotowywać.
A zobaczę, może będę miał wasze lobby.
Coś chodzi, to ty?
Nie, raczej. Tak, to ja już przeszedłem do pokoju dalej.
A, to poczekaj, kuru.
Znaczy w sensie dopiero od drzwi otworzyłem.
Ajajaj, chyba nie mogę.
Ja nie mam tego, niczego do patrzenia.
Ajajaj, ale sad. To sad jest moment. No dobra, to kończę odcinek.
A gdzie ty zszedłeś, IMIRR?
Elo.
Elo. Ty.
No cóż, to ja wychodzę.
Moja latarka, moja tego, moja, jak to się nazywa, zapalniczka, skończył się ogień. No teraz jest tak rozświetlone, że no właśnie.
Widzę światło, wyszedłem chyba.
No to chodź do wyjścia, tu jest światło przy wyjściu.
Siema. Widzę światło.
No a tu jest chyba tajne przejście. Nie, to tak, tu jest tajne przejście, ale i tak nie mamy klucza, więc...
Super. A, super tajne przejście, dobra. O!
O! Rush albo brat Rusha, Bóg wie. Ja idę do szafy następnej tutaj.
Dobra, tutaj mamy.
Siema.
Cześć.
Siema. Starczy nam osób?
Będzie chyba z dziesięć, jeżeli dobrze
To był Rush.
Kurwa, oczywiście, że tak.
policzyłem, ale jest jeszcze Delvex, więc jest jedenaście.
O, no i git.
Zobaczymy.
Drzwi a Hesa, no to fajnie.
Naprawdę liczysz Delvexa?
No, nie, no, nie.
Trochę jak bot.
Dobra, dawaj G B N.
O, oczy. Ja nie wiem, czy on nas może zaatakować, jak są oczy.
Nie mam pojęcia.
W co gracie?
To co, będzie drugi, będzie drugi i będzie... No kurwa, jakbym jeszcze coś widział.
A co, coś się dzieje?
W co gracie, chłopacy?
Oni grają w Doorsy.
Gramy w Doors.
Ja niestety wyrzucił.
Aha. <laughs> Ej, Doorsy są zarąbiste akurat.
No graliśmy w Doorsy, bo się rozpadła ekipa na Airbridge.
No.
A, no klucz trzeba jeszcze tutaj znaleźć.
Mm.
A co się stało?
Nie wiem, ja w tego
No bo po prostu ludzie wychodzili, no.
No rozpad ekipy, no.
Roblox... Ja w tego Ro Roblox Breacha to pięć lat temu grałem, to, to takie gówno było.
No, dokładnie.
No jest takie średnie.
No ja właśnie byłem ten, jeszcze zerknąłem i... Mm,
<laughs> Słabiusieńkie. Tajemniczy, czemu serwer nadal jest nieodpalony?
nic się nie zmieniło.
No, bo ostatni update był tysiąc sześćset dni temu.
Jest odpalony.
Mam klucz jakiś.
No, tam był timer w grze.
Gdybyś nauczył się czytać, gdybyś nauczył się czytać, Quick, jakbyś czytał moje wiadomości,
No.
Serwer ma...
to hejtujesz.
Bla, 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 bla. Kogo to kurwa obchodzi? Dobra.
Wielki niebieski napis na samej górze masz.
Okej, to nie były te drzwi.
Ciebie coś zabiło?
Rzeczywiście.
Nie wiem, otworzyłem drzwi, bo nie wiem, strzelałem w sumie.
Zaraz.
I...
Nie, ja nie, ja nic nie widzę.
No też nic.
Następny raz ogarniemy S C P trzy tysiące osiem i może jeszcze jakiś
O, świeci.
No, ale i tak muszę klucz znaleźć.
tryb.
No ja mam.
Jest taki jeden tryb, który jest S L-em, ale dosłownie dwa zero, to znaczy są rzeczy jak z S L-a, ale są zrobione lepiej i jest więcej rzeczy.
Tajemniczy.
No był
Ale to w
Tajemniczy.
taki S L w Robloxie.
Robloxie?
W Robloxie, tak.
To jest jakiś
Tajemniczy, ale mi tu kurwa...
Tak.
inny S L? A, no dobra, to
Jest taki, jest taki
Mam drzwi.
zagrać.
S L, gdzie dosłownie spektatorzy są jak z S L-a i jest więcej S C P-ków, jest dekontaminacja, ciekawe takie
Aha.
Mhm.
tam, nawet dekontaminacja Surface'a jest czy coś w tym stylu, nie wiem.
Czyli co, coś dodali nowego, nowego do tej gry, czy nie?
Tutaj.
Nie, to w
Za tobą.
No, to klasyczek.
Robloxie mówimy.
Za...
O czym mówisz?
Tak, jakby mi coś zapisnęło.
Dewek, masz inny mikrofon.
A, no.
No.
Co, co ty robisz, G B N?
Tajemniczy.
No szukam
Bo mi to
No
klucza, nie?
kurwa
Czemu inny
przecież już, już mam
N P C
mikrofon?
otwarte!
klasowe nie działa.
Aha.
Byłeś obok!
No to weź to coś
A czemu ty żyjesz?
Dlatego zawsze...
What?
No.
No bo straciłem H P tylko.
numeryczne i zmień kolor.
Aha.
No.
Mam dokładnie taki sam mikrofon.
Ja myślałem, że ty umarłeś do tego.
No masz przypięte na Quick.
Nie. O.
No dobra, druga, druga runda.
To daleko byłeś.
Dobra, wiem,
No tak, bo
Mi też wyślij
wiem, wiem, wiem.
on był, on był ten,
quick, bo mi nie działa.
Ostatnią
To chodź
na, na tym
literkę
na chwilę G B N na
wykrzykniku za
zmień z trzy na
dół, to dokończymy
monitorem.
średnio.
szybko.
Co ja?
Bo za dużo osób gada. O Jezu, chyba zginę.
To chodź. Czy ty się zatrzymałeś, żeby zmienić kanał?
No tak, no.
O. <laughs>
Ale nie, no może zdążę, zobaczymy. Chyba złe... Czekaj, dobrą stronę wybrałem? O, dobrą.
Tutaj nie ma za dużo skrętów, był chyba jeden jak na razie.
No, przesadza trochę. No i teraz zginąłem. Ta.
Jeszcze biegnie.
No cóż.
Dobra, możemy to jeszcze dokończyć na szybko, jak jest. Pewnie i tak zdechnę po drodze gdzieś.
No to dokończ.
No to robię rush. Nawet nie ma co lutować już.
O, dobra, może jednak. No kurde, idzie ten jego brat chyba. Nie, to był Rush po prostu. Co on tak znienacka mierzył.
Ja przez to, że się zrespić teraz nie mogę.
No.
No, bo to takie gówno, dobra, bo myślałem, że mogę za tę walutę.
Gdzie jest ten klucz?
Jezu, i znowu myszki nie ma, teraz jak jest z pecami, to irytuje.
osiemdziesiąt dwa. Ja szczerze nigdy nie byłem na tym poziomie setnym, zawsze umierałem przed tym, więc...
No, i tak nam dobrze poszło.
No.
Ciekawe, jaki jest boss na końcu. Ej, tepnęło cię!
O kurde. No i zdechłem.
Aha, co się stało?
Ach, nie pamiętam.
Bo...
No bo był taki, był taki jeden potwór, który polega na tym, że trzeba, że cię bierze do korytarza, musi się zatrzymać albo zawrócić, albo coś w tym stylu i ja coś zjebałem i mnie po prostu zabił.
No. A powinieneś dostać chyba poradę, jak cię załatwił.
E, no właśnie pisze mi, że...
Odnośnie...
E, czekaj, zaraz mi powinno wyskoczyć. No pisze mi, że miałem się odwrócić i zacząć biec, ale odwróciłem się i umarłem, więc...